Hej, witajcie! Dzisiaj będzie krótki film, tak jakby informacyjny. I sprawdzimy sobie wszystko tutaj, co się dzieje. Gram dzisiaj w grę wojskową, ale nie wiem, jak się za bardzo nazywa. No i tak, dzisiaj będzie bardzo krótki filmik, ale jutro będzie dłuższy. Ponieważ dzisiaj nie miałem czasu na nagrywanie i wyłączę właśnie tutaj teraz dźwięki. No nie miałem czasu dzisiaj na nagrywanie, bo miałem zrobić moje miasto Minecraft, ale zrobię już niedługo ten filmik, prawda? No, pewnie jutro wleci na kanał. Dzisiaj będzie ten filmik do 5 minut właśnie z kodami. No dzisiaj właśnie nagrywam, jest godzina 20:00, właśnie tak się złożyło. Niedługo będzie filmik. No, w sobotę. No, różne sprawy, nie? Teraz mam więcej czasu na robienie tutaj. Wieczorem, ale niedługo idę spać, wiecie, no jest dopiero 20, no ale... No i myślę, że to było na tyle, a teraz chwilę pogram. A jeszcze jedno. Jutro na pewno będzie dłuższy filmik, już o tym mówiłem, ale będzie trwał na pewno no do pół godziny. Na pewno więcej niż 10 minut, a jeżeli będzie trwał krótko, to wyślę drugi. A już niedługo zaczynam nowy kanał vlogowy, Mati Vlog. Zaczynam od marca, więc już może w tym tygodniu, następnym założę ten kanał, więc wpadajcie, subskrybujcie. No i na ten kanał też. Oczywiście zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, jeżeli wam się podobało. Dzwońcie dzwoneczkiem obok macie. No i piszcie komentarze, czy wygracie w tą grę, przypominacie sobie coś chociaż.
Dolecimy do naszej bazy amerykańskiej. I myślę, że to by było na tyle, nie? W tym odcineczku. Bo jak wiecie, <clears throat> to jest nie za bardzo. Tak powiem, tak. No jakby to powiedzieć. No jakby to powiedzieć. Taki krótki filmik. Obiecałem do 5 minut. Więc tam taki zrobię, nie? No i tego sobie tak myślę właśnie, że już powinienem kończyć, ale jeszcze trochę. Wsiądziemy do mojego starego samolotu, który tu utknął, prawdopodobnie to mój. Tak jak mi się wydaje. Wsiądę do niego, nie możemy polecieć. Dobra, to jednak nie jest mój. Przepłyniemy się wodą troszkę. Wejdziemy do tego pana statku. Tak. Nic nie widzi. A my już kończymy zaraz grę. Dobijemy do 5 minut. A ja już chyba woli z wami żegnam. Pamiętacie to, co mówiłem, jeszcze szybko powiem. Niedługo zaczyna się nowy kanał vlogowy. Jutro będzie dłuższy odcinek. No i tak to będzie właśnie z tym. No to ja się z wami żegnam. Pa, na razie.